Pamiętaj, pośle, w jednym zdaniu się to treści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi. Więc pamiętaj, pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.
Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Na początku była rola i pole, później wziął się za to rząd, o ja pitole, na tej roli siedział sobie chłop, tak oto powstaje wiejski hip-hop, rzucał w ziemię garstkę ziarna, lecz przyszedł rząd, marna była karma, żeby zebrać z tego snop, zyskał tylko rząd, a stracił na tym chłop. Pamiętaj, pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.
Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Zrobił chłop siebie naiwną owieczkę, zrobił ziarna dobry chleb i zrobił sieczkę. Miał swoje plany, lecz nagle zapał zgasł, gdy przyszli, zabrali. Okazało się, że rządowe bydło pasł i w efekcie został tylko z nogą w nocniku. Zamiast jedzenia dla wiosek i miast był tylko budżet dla polityków. Pamiętaj, pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.
Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Jak w prostej bajce wszystko dobrze się działo, lecz rządowi to jednak przeszkadzało. Róbcie tak dalej, ostro główkujcie, twórzcie komisje śledcze, najlepiej przy każdym wójcie. Politycznie zróbcie wywiad pełen waszych analiz, jak zlikwidować wiejski dobytek, a wprowadzić co? Zwykły paraliż. Róbcie swe zaoczne cyrki pełne politycznych seminariów na temat, jak rolników pozbawić ich kombajnów i pieście przez telewizję swoje rządowe brudy, bo wieś przecież nigdy nie śpi i wieś w końcu się wkurwi.
I tutaj wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świn i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świn i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Róbcie wystawy maszyn przy pracy, by chłop mógł z bliska traktor zobaczyć. Likwidujcie koła wiejskich gospodyń, brak mi umiłowania do politycznej trzody. Wieś robi dożynki i cepeliady, wy ze wsi jaja, obrzędy, narady. Pamiętaj pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.
Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świn i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świn i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Róbcie tak dalej, wieś rozpierdalajcie szerokim frontem, folklor wiejski swymi ustawami rozstrzelajcie, swymi ustawami rozstrzelajcie. Niech gospodynie rzeźbią w glinie, a rolnik zamiast wiejskiej pasie rządowe świnie. Róbcie tak dalej, zaraz coś zróbcie, sprzedajcie rolnicze mięso, auta za to kupcie, postawcie napis w każdej parafii o tym, że polityk nawet chłopu zabrać potrafi. Pamiętaj pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.
Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świn i koszenie siana. Żyjesz tak jak My, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi. Możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi. Ogarnianie świń i koszenie siana. Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj.
Więc pamiętaj, pośle, w jednym zdaniu się to streści, nie wkurwiaj wsi, bo wieś przecież nie śpi.